Siema, tu Master Hyzio, witam was w dziewięćdziesiątym czwartym filmie z G T A Vice City i w piątym odcinku wyjątkowych skoków od siedemnastu do dwudziestu, z czego jeden skok jest na wyspie Starfish, tak więc lecimy tam. I żeby się tam dostać, to trzeba jechać tędy. Później skręcić w prawo, bo tędy bramą się nie dostaniemy. O tak, w prawo jeszcze raz. No i tutaj przez otwartą furtkę wjeżdżamy. I tutaj są schody, które prowadzą do domu, ale też prowadzą do siedemnastego skoku. No i oto siedemnasty skok. Czy my... Brawo! Premia za wyjątkowy skok, nagroda tysiąc siedemset dolarów. Dobra, teraz jedziemy do Washington Beach. Tam reszta skoków jest. Jest też jakby taki jeden przeklęty skok, który no raz się nie udaje, raz się udaje, później raz się nie udaje i tak dalej. Tutaj obok klubu Malibu ta rampa jest, tak więc no. Auto osiemnasty skok. <laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda tysiąc osiemset dolarów. Mhm. To już chyba wiem, że trzeba jebnąć w drzewo, żeby ten skok zaliczyć. Dobra, teraz tak, następny skok to jest... Mhm, tędy. Auto dziewiętnasty skok. Nie wiem, gdzie my wylądujemy, wylądujemy, ale chuj z tym. Ui, hehe. Eee. Premia za wyjątkowy skok, nagroda tysiąc dziewięćset dolarów. No i teraz, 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 teraz skok dwudziesty na zakończenie odcinka. O, tam jest. Na placu budowy. Tak więc lecimy tam. Mhm. To jest tędy. Dobra. Auto dwudziesty skok na zakończenie odcinka. A raz się żyje, kurwa.
<laughs> Premia za wyjątkowy skok, nagroda dwa tysiące dolarów. No dobra, tę końcówkę sobie odpuścimy. Więc to było tyle, no to nara.